Cześć, jestem Jakub Głowacz i słuchasz właśnie Pamiętnika Generalisty. Jest to cyfrowy pamiętnik, w którym chcę Cię zainspirować, pokazać ciekawe tematy i spojrzenie na świat, a przy tym dokumentować to, co aktualnie robię. Skoro już się znamy, lećmy do odcinka. Enjoy! Dzień dobry, siemanko, drogi pamiętniczku. Kolejny tydzień i kolejny odcinek. I powiem szczerze, że przygotowując się do nagrywek, do tego pamiętnika, nie miałem kompletnie pomysłu w sumie na to, o czym chciałbym powiedzieć, ale po chwili spędzonej na takim prawdziwym researchu, czyli na intencjonalnym wymyślaniu pomysłów, udało mi się wpaść na to i połączyć kropki z czymś, co ostatnio się właśnie dzieje w moim życiu i mogę upakować to w jakiś fajny system, jakieś takie ramy, tak abym nie tylko ja mógł na tym skorzystać. Więc lećmy do konkretów. Dzisiaj chciałbym pomówić o rolach w życiu. Teraz o co w ogóle z nimi chodzi? Każdy na co dzień wciela się w jakieś role i podejmuje w nich konkretne działania. Jeżeli ktoś prowadzi biznes, to wchodzi właśnie w rolę takiego przedsiębiorcy, jest po prostu przedsiębiorcą. Jeżeli ktoś jest ojcem i zajmuje się dziećmi, to wchodzi w rolę taty. Jeśli ktoś pomaga ludziom trenować na siłowni, to wchodzi w rolę trenera. I można by tu było mnożyć przykładów a przykładów do tak naprawdę wszystkiego, ale myślę, że nie o to w tym chodzi. Jak pewnie widzisz, na przestrzeni dnia te role też się mogą zmieniać, czyli na początku możesz być właśnie tym przedsiębiorcą, potem jak przychodzisz do domu jesteś w roli taty, a na sam koniec, nie wiem, jesteś w roli sportowca, bo postanowiłeś pojechać na pływanie. I zacząłem się nad tym zastanawiać mocno i jakie to ma tak naprawdę punkty wspólne, jak można to ubrać w jakiś taki system czy ramy, tak aby wiedzieć, co w jakiej jest roli i co się aktualnie robi. I wymyśliłem taki system. Takie 5 głównych ról, które odpowiadają za 5 różnych obszarów w naszym życiu. I pierwszą rolą w naszym życiu jest tak zwany strateg. Jest to rola, która zajmuje się planowaniem i ustalaniem wszystkiego z góry. Ostatnio dużo rzeczy oglądam czy słucham, które są powiązane z prowadzeniem właśnie jakiejś gospodarki, z prowadzeniem państw, wojny, więc jest to idealne porównanie do takiego generała, który stoi w namiocie, patrzy z góry na stół, na którym ma całą mapę pola bitwy i przesuwa pionki sojuszników i wrogów, zależnie od tego, jakie informacje posłaniec mu przywiózł. Więc nie robi tak naprawdę niczego operacyjnie, tylko myśli, analizuje i próbuje podjąć jak najlepszą właśnie decyzję. Jakby tak nie patrzeć, to każdy sam dla siebie jest właśnie takim generałem. I w takim razie jakie czynności można podpiąć właśnie pod tą rolę tego stratega? Więc jest to po prostu ustalenie na przykład projektów, swoich celów czy marzeń, rozpisywanie procesów, czy to biznesowych od tego, jak ma wyglądać na przykład, nie wiem, nasza współpraca z klientem, po listę zakupów do sklepu, bo to też jest planowanie jakiejś akcji.
Następny przykład to po prostu zarządzanie sobą w czasie, czyli przygotowanie planu dnia, podsumowywanie jakichś tygodni, miesięcy, jakichś kwartałów w firmie czy coś takiego, rozpisywanie budżetów, ile i na co zużyliśmy pieniędzy, wody, prądu czy internetu. I to właśnie ten strateg jest tym głosem rozsądku podczas różnych sytuacji, więc możesz zatrzymać teraz podcast i zastanowić się, gdzie w rzeczach, które robisz aktualnie, działasz jako strateg. Kolejna rola to jest rola twórcy i będąc twórcą zajmujesz się tak naprawdę wszystkimi rzeczami kreatywnymi, związanymi z wymyślaniem pomysłów. Więc wyobraź sobie jakby takiego greckiego myśliciela, który siada na skale i wokół ma pełno różnych zapisków, szkicy, bazgrołów i tworzy coś z tego, wymyśla kolejne prototypy, rozpisuje je i nie tylko. Więc przykładowe czynności, które możesz właśnie wpasować w rolę tego twórcy, jest to chociażby wymyślanie pomysłów na podcast i przygotowywanie właśnie pod niego scenariuszy, tworzenie tekstów do gier, opisów bestii, tworzenie grafik na social media i malowanie obrazów czy rysunków. I tutaj, uwaga, bardzo ważna rzecz, bo tworzenie to nie tylko samo wymyślanie, tak jak większość ludzi myśli, przynajmniej według mnie. Ale jest to też pochłanianie wartościowych treści, bo w prawie wszystkich przypadkach pomysły biorą się z syntezy różnych rzeczy. Tak jak, nie wiem, czy pamiętasz, była taka piosenka Apple Pen i tam brał jabłko, brał długopis i miał jabłko długopis. Więc tak w uproszczonym skrócie dokładnie tak działa ta synteza. I skoro w taki sposób działa ta synteza, to tak naprawdę tworzeniem jest też czytanie jakichś niefikcyjnych książek, artykułów, słuchanie wartościowych podcastów i to też się właśnie wpasowuje w tą rolę twórcy. Więc również jest to też nauka umiejętności, poznawanie nowych ludzi, bo dzięki temu gromadzisz doświadczenia czy idee, a potem na bazie tego tworzysz. I mała ciekawostka odnośnie Picassa. Picasso żył przez 33 403 dni i przez całe swoje życie opublikował 26 075 prac, co oznacza, że Picasso tworzył jedną nową pracę, czy obraz, czy coś twórczego, artystycznego przez każdy dzień swojego życia od 20 roku życia do 91, kiedy umarł. Więc on tworzył coś nowego każdego dnia przez 71 lat. I nie wiem jak dla ciebie, ale dla mnie to jest niesamowicie, niesamowicie w chuj czasu. Trzecia rola. I jest to pracownik. Więc będąc w tej roli, to robisz rzeczy, ja to nazywam takie operacyjne, czyli takie, które po prostu wiesz, że musisz zrobić. I w niektórych przypadkach właśnie te czynności można automatyzować i zatrudniać do tego roboty, czy delegować to innym ludziom. Więc możesz się też zastanawiać teraz, dlaczego akurat nazywa się to pracownik. Ano dlatego, że tak naprawdę jeżeli robimy rzeczy operacyjne, to pracujemy też dla samego siebie. Koncept natomiast jest ten sam i musisz jakby wykonać jakąś pracę. Więc najczęściej w firmach jest tak, że szefowie w późniejszym etapie jej rozwoju zatrudniają pracowników właśnie po to, żeby oni mogli odciążyć ich od tej pracy operacyjnej, a szef mógł się skupić na tym planowaniu strategii i byciu tym właśnie strategiem. Więc przykładowe czynności, które wchodzą w tą rolę, to jest tak naprawdę przewożenie mebli czy innych rzeczy z miejsca na miejsce, może być to przygotowywanie dokumentów, odpisywanie na maile, komunikacja z klientem, różnego nawet rodzaju rzeczy przy domu, czyli nie wiem, umycie samochodu, skoszenie trawnika, przygotowanie obiadu. Potem, nie wiem, nagranie i montaż podcastu czy wideo, też uważam, że jest to ta rola operacyjna, publikacja materiałów klientów na social mediach czy wdrożenie strony internetowej. I tak naprawdę jest to jedna z łatwiejszych kategorii, bo pod nią możemy podpiąć większe rzeczy. I są to zazwyczaj rzeczy, tak jak powiedziałem, powtarzalne. Kolejna, przedostatnia rola jest to opiekun, czyli osoba opiekująca się różnymi obszarami. Mogą to być zdrowie, relacje z rodziną czy przyjaciółmi, zadbanie o jakieś kłótnie czy spory, czy nawet dbanie o własne skupienie. I wcielasz się w tą rolę najczęściej, kiedy chodzi o drugą osobę. Ale możesz też to wykorzystać na swoją korzyść, wcielając się jakby dbając o samego siebie. Więc wyciszając powiadomienia w swoim telefonie, wchodzisz jakby w rolę tego opiekuna, swojego skupienia i stajesz się dzięki temu nierozpraszalny. Więc wyobraź sobie takiego szamana, alchemika, który mieszka z daleko od miasta w małym drewnianym domku obok rzeczki i ma on tam swoją pracownię alchemiczną, w której przygotowuje różnej wielkości mikstury. Od tych małych w kulkowatych butelkach, potem po te większe w beczkach. I gdy coś ci się stanie i zwykły lekarz nie jest w stanie ci pomóc, jedziesz właśnie do takiego szamana w środku lasu i nie dość, że ci pomoże, co spowoduje, że cały twój ból zniknie, to na dodatek ugości cię ciepłą herbatą, ciastkiem, porozmawia z tobą. I to jest właśnie ten opiekun. I wcielając się w tą rolę, dbasz po prostu o siebie i o innych. Więc czynności, które wchodzą w tą rolę, to tak naprawdę, nie wiem, przygotowanie partnerce lub partnerowi śniadania, zawiezienie siostry do szkoły, pójście na siłownię, basen czy do psychoterapeuty, medytacja, rozmowa z przyjaciółmi, spacer z rodziną, udzielanie się, nie wiem, na jednej ze społeczności i pomóc osobie, która jest właśnie, ma jakiś problem i jest na tej społeczności, czy journaling. I ostatnią rolą jest to dziecko. Bez tej roli po prostu pozostałe role byłyby jakby przeładowane wszystkim. I w tej roli właśnie odpoczywasz i dajesz sobie przestrzeń na robienie tych rzeczy, które chcesz. Mogą być one jakby nieproduktywne, mogą to być takie twoje guilty pleasure. Dokładnie tak samo jak dziecko nie przejmuje się tym, czy akurat zjadło cały słoik Nutelli, albo stukło antyczną wazę, w której były pewne prochy. I Po prostu dzieci to nie obchodzi i mają w to wywalone. Więc przykładowe czynności, robiąc które wcielasz się w rolę właśnie tego dziecka, to Netflix and chill, pójście do Maka i jedzenie swoich ulubionych burgerów, mimo tego, że są one tak niezbyt zdrowe, pogranie przez parę godzin w swoją ulubioną grę, oglądanie tak zwanych, ja to nazywam mózgojebów na YouTubie, czytanie fikcji i rzeczy, które po prostu cię wciągają i z których czerpiesz przyjemność, pójście na zakupy, pojeżdżenie na koniach czy jazda autem na torze. To wszystko, te wszystkie czynności właśnie wchodzą w tą rolę dziecka. I możesz teraz zapytać, ale Kuba, dlaczego akurat dziecko jest na samym końcu? Jak wszystko wywodzi się właśnie z planu i właśnie z tego stratega, to właśnie rola dziecka spina to wszystko i pozwala ci odpocząć. Uporządkowałem wszystkie te role w taki sposób, aby się uzupełniały i ten proces był ułożony po kolei, bo najpierw układasz tak naprawdę strategię, potem wymyślasz pomysły, co zrobić, jak coś przygotować i tak dalej. Potem działasz, następnie opiekujesz się tym, co zrobiłeś, a na sam koniec odpoczywasz. I to tak w dużym, bardzo dużym, uproszczonym skrócie. I teraz tip, jak wykorzystać świadomość tych ról w ogóle w praktyce. Nie wiem, czy wiesz, ale nie istnieje według biologicznego punktu widzenia coś takiego jak multitasking, czyli robienie jakby paru rzeczy naraz, bo działa to w taki sposób, że jak masz piłeczkę w naszym mózgu, którą jest jakby twoja uwaga, to po prostu ona przeskakuje z jednej dziurki w drugą dziurkę bardzo szybko. Przez co wydaje nam się, że jesteśmy w stanie robić parę rzeczy naraz, 2, 3, 4, ale tak naprawdę jest to bzdura, bo ta piłeczka w którejś z tych dziurek jest. A skoro jest, to nie ma jej w innej, czyli w tym momencie, w tej aktualnej milisekundzie skupiasz się na jednej rzeczy. I podobny schemat jest właśnie w przypadku tych ról, bo najlepiej sobie zaplanować dni, w których wcielasz się w określone role, które potrzebują maksymalnego skupienia na określonych rzeczach. I teraz przykład. Jest załóżmy poniedziałek, nowy, nie wiem, prowadzisz firmę i od 8 do 14 zajmujesz się tylko i wyłącznie strategią tej firmy, czyli ustalasz, nie wiem, jakich klientów chcesz pozyskać, jaka jest twoja buyer persona, jakie treści chcesz publikować na social mediach i nie skaczesz między rolą twórcy, pracownika, a stratega. Po tej skończonej pracy na przykład zamieniasz się w opiekuna i idziesz na siłownię, zajmujesz się swoją rodziną, a na sam koniec dnia po wszystkich zrobionych rzeczach właśnie wcielasz się w to dziecko i pozwalasz sobie odpocząć. Więc podsumowując, mając świadomość, że wszystkie rzeczy, które robisz, możesz jakby przypisać do odpowiedniej kategorii i możesz śledzić, na które z nich poświęcasz najwięcej czasu, Jeżeli będziesz przez na przykład większość dnia wcielać się tylko w rolę pracownika, to może się okazać tak, że będziesz robić rzeczy, ale nie wiesz po co. Jeżeli będziesz na przykład tylko twórcą i będziesz wymyślać nowe pomysły i szastać nimi na lewo i prawo, to będziesz miał ich naprawdę masę, ale żaden z nich nie zostanie wdrożony. Jeżeli na przykład większość czasu w twoim dniu będziesz po prostu w roli dziecka i to nie dlatego, że chcesz, tylko dlatego, że nie wiem, jesteś tak przyzwyczajony albo tak się cały dzień poukładał, to niestety, ale możesz stracić jakby swój potencjał i to, co możesz zrobić. Bardzo często te role zacierają się i wchodzą między siebie, bo twórca z pracownikiem może się zacierać i podczas projektowania właśnie i tworzenia stron internetowych, dziecko z opiekunem podczas oglądania Netflixa z ukochaną osobą, czy strateg z twórcą, bo tak naprawdę analizujesz i wymyślasz różnego rodzaju pomysły. No ale tak to jest już w życiu i jakby nie ma jednej drogi, jednego lekarstwa. Z dnia na dzień musisz całkowicie zmienić czasami swój plan czy rolę i po prostu iść dalej. Więc to tyle na dzisiaj. Jeżeli ten odcinek był dla Ciebie wartościowy, to udostępnij go proszę na swoim story na Instagramie czy na Facebooku, bo pomoże mi to dotrzeć do jeszcze większej ilości osób. Tymczasem na ten moment to tyle. Dzięki wielkie za słuchanie i słyszymy się za tydzień. Adios.